Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku rozegramy sobie pojedynek pomiędzy dwoma X X L-kami z kolekcji Panini Road to FIFA World Cup Qatar dwa tysiące dwadzieścia dwa. Nie wiem, czy pamiętacie, ale obie limitki były w niemieckim Just Kicie, czyli mamy Sterlinga z Anglii i Hazarda z Belgii. Przygotowałem sześć saszetek z tej kolekcji. W środku po osiem kart, czyli czterdzieści osiem sztuk będzie dzisiaj na odcinku. Wszystko, co wpadnie, liczymy za jeden punkcik. No i zobaczymy, czy wpadnie coś z Anglii bądź e, Belgii. No i liczę również na kolejną rarkę. Pierwsza karta to Baumgartlinger z Austrii na karcie Fans Favorite. Natomiast druga to rarka. Mamy Van Dijk'a z Holandii, czyli właśnie przed chwileczką wspomniałem, że fajnie by było, jakby wpadła rarka i od razu na samo wejście mamy Van Dijk'a na karcie Top Master. No i jest pierwsza karta dla Belgii, a mianowicie Thibaut Courtois na bazówce, bramkarz z Belgii. Dalej Urugwaj, Wina, Messi z Argentyny, Ibra, Szwecja, Olmo, Hiszpania i Ginter, Niemcy. Druga saszetka. Jest Argentyna, Otamendi, fans favorite. Do tego Poulsen, Goal Machine, Dania. Z bazówek Kolumbia, Mina. Z Kataru Al-Hidos. Z Argentyny Romero. I znowu Belgia, Thomas Meunier, druga karta, dwa zero dla Belgii. Muriel, Kolumbia i Ulmer, Austria. Trzecia saszetka. Jest Pepe, fans favorite, Portugalia. I mamy Invincible, no coś pięknego, moi kochani. Wpada najrzadsza karta z całej kolekcji, Invincible. I kogo my tutaj mamy? Donnarumma z Włoch, Alaba Austria, De Bruyne Belgia i Cristiano Ronaldo Portugalia. Czyli jak tutaj będzie jakaś yy, dogrywka czy coś, to ta karta może zdecydować. De Bruyne jest tutaj z Belgii. No pięknie, dwie rarki już wpadły dzisiaj na odcinku. Patrzymy dalej. Afif z Kataru, Torreira Urugwaj, Ben Lamri Algieria, Felix Portugalia, Alaba Austria i Vinicius z Brazylii. No pięknie, dwie rarki w trzech saszetkach. Czyli do przerwy mamy trzy zero dla Belgii.
Rozpoczynamy drugą część i mamy Power Trio z Argentyny. Messi, Martinez i Gonzalez. Następnie Gregoritsch z Austrii, z Polski Milik, Trippier Anglia. Pierwsza karta, mamy jeden do trzech. Richarlison z Brazylii, ale Belgia odpowiada natychmiastowo. Doku, czwarta karta, jeden do czterech. Jorginho z Włoch i De Jong Holandia. Następnie Jose Jimenez, Urugwaj, fans favorite. Z Brazylii Titan, Thiago Silva. I na bazówkach Lainer Austria, Paqueta Brazylia, Eric Garcia Hiszpania. Coś mi tutaj spadło. Acerbi z Włoch, De Jong Holandia i Ben Bounedjah z Algierii. I została ostatnia saszetka. Raczej tutaj nic się nie zmieni i Belgia wygra. Mamy Pepe ponownie na karcie Fans Favorite. Goal Machine Alexis Sanchez Chile. I z bazówek Mahrez Algieria, Bernardo Silva Portugalia, z Polski Wojciech Szczęsny, Wijndal z Holandii, Brereton Chile i Thiago Hiszpania. A więc wygrywa pojedynek Belgia cztery do jednego. No i moi kochani, mega sprawa. W sześciu saszetkach wpadły dwie rarki, do tego ta najrzadsza Invincible. Więc mam na ten moment już cztery rarki. Messi, Mahrez, Van Dijk i tutaj Invincible. Czekam na Wasze opinie i komentarze odnośnie dzisiejszego odcinka i kart, które mi wpadły. Żegnam się z Wami i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!